Bullseye.
Cześć, witajcie, z tej strony Magmus dziewięć dziewięć i dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Battlefield Hardline, to jest beta. Yy, I tak stwierdziłem, że nagram odcinek, żeby ogólnie ocenić co i jak, i czy fajne, i czy nie fajne, jak to tam wygląda. Dobra, więc nie wiem, wypróbuję sobie. O, to fajnie wygląda. Więc nie wiem, grałem na razie raz, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać. No póki co, no widać zdecydowanie, że to jest beta, bo jest słaba grafika, ale yy, tak to? Nie wiem, no może być fajne, widzę. Mogę z tego strzelać? Nie. O, dobra, ja stąd wysiądę, bo tutaj widzę, że... A, o, muszę sobie dostosować myszkę jeszcze. Na szybko, bo strasznie wolno mi się przesuwa. No, szybciej. Dobra. Mm. Gdzie to będzie? A tutaj. Tak, gdzieś. Myślę, że będzie dobrze. Dobra. Dobra, ja stąd wysiądę. Żeby ogarnąć trochę. O co chodzi? Skąd dostaję tak? A w ogóle te bronie zupełnie inne. I rzecz, która mi się podoba, że mogę, o, widzicie, Velis hit. Mogę uderzyć yy, pojazd, używając jedynie karabinu maszynowego. Przynajmniej helikoptera. No i z tego, co widzę, to właśnie zabieram im kasę. Tym drugim. Mi się tam to podoba. Ogólnie kasa jest po to, żeby kupić sobie na Battlelogu yy, yy, no, bronie nowe i różne bajery. Typu strzykawka było, z tego co widziałem. Hmm. To ja bym tam poszedł może. O, widzę tutaj kolesie. O, kill assist. No zawsze coś. No i póki co jest, jak widzicie, po angielsku, ale wow, wow, wow. Ja chcę ten motor. Mogę z niego strzelać, na przykład pistoletem? Nie mogę. No cóż.
Ale fajnie się jeździ. Wow. Tak, no. O, i to mi się podoba, co tutaj widzicie w prawym yy, dolnym rogu, że pokazuje, gdzie dostałem. Bo to, tego mi naprawdę brakowało, to było w Ghost Reconie, a w tym nie. I teraz naprawdę dużo bardziej mi się to już podoba. Mogę się... A, no spoko. Są tacy... Zobaczcie w ogóle, że to nie są jakby żołnierze, ci ludzie, tylko takie po prostu sobie ludzie. A, kill assist. No w sumie tutaj też nie miałem szans. W korpus mnie trafili. Tak, piękne staty. No przynajmniej trochę kasy dostałem. Hmm. Ogólnie to jest tryb Blood Money. Yy, a ten drugi, nie wiem, nie mam pojęcia, jak działa. Auć. Gdzieś tam. A, w nogę. Dobra, już teraz przynajmniej mi trochę lepiej chodzi myszka. No ale to też wypróbujemy sobie inne. Na przykład takiego, takie wsparcie. No, jak się bronie załadują. O, no tego się nie spodziewałem, że będę to miał tak, z takim dużym celownikiem dla wsparcia, bo to w sumie nie jest jakieś takie... Mogę rzucać ammo? Mogę. Hmm. No, zapowiada się ciekawie. He, kill assist. Miło. Ktoś do mnie chyba tak ostro strzela, albo o, o. Dobra, spróbuję mu się tam wbić i go załatwić. Nie mam pojęcia, gdzie on poszedł, więc... O, tu jest. Aha. Czy to jest snajper? W sumie nie mam pojęcia, gdzie patrzeć, czy to był snajper, ale... Nie, to był chyba po tym krzyżyku, tak, to był szturm. A spróbuję snajpera. Zobaczmy. No, snajperka niczego sobie. Aha, tylko że chyba się na spawnie zrobiłem. Dobra, to sobie do tego wsiądę. Dobra.
No i w sumie nie wiem, jak oceniać tego Battlefielda, bo no jednak wiadomo, jest to beta, więc... Przejadę? Nie przejadę. Więc jest to beta, więc gorsze, no. To jest oczywiste. No ale nie wiem, nie... Póki co, jeśli tak by ogólnie miała wyglądać full wersja, to no niezbyt, nie powiem, żeby mi się podobało za bardzo. Ja chcę pieniądze. No i już wszystko zabierają. O, jest.
They dropped one of our guys!
Auć.
I got this fucking...
Tu. Wow. Ta. Nie no, no, dobrze mi idzie. zero pięć. Hmm. O, helikopter. Chętnie, ale to bym sobie wziął tego. No naprawdę nie zdążyłem. Hmm. A to ja bym tak sobie tutaj się zrzucę.
They're killing us!
Nie wiem, jak jest dostosowany dźwięk do y, dźwięku z gry, w sensie dźwięk z mikrofonu do dźwięku z gry, czy gra nie jest za głośno. No ale po prostu nie sprawdzałem, no to nie mogę wam zapewnić od razu mm, idealnego. Że na razie sobie wezmę jakiś pistolecik. No.
I'm pinned down!
Dobra. Mhm. Ja sobie wsiądę. Ej, ale spoko. No, brawo.
Gonna blow it open!
Fajnie, że mogę strzelać z, te, z miejsca pasażera. W takim zwykłym aucie. Tak, z R P G. W sumie też wypróbuję sobie technika teraz. Shotgun loop. Mm. Nie ma tego takiego opancerzonego jakiegoś? Czym to się ro-, Aha, to jest po prostu street car. Fly. No, ładuj się bronio. Z laserowym czujnikiem. Znaczy czujnikiem, celownikiem. Jest. Dobra, ale przynajmniej jest kill. Uhu, pięćset siedemdziesiąt osiem punktów.
Hmm. Nie mam pojęcia, o której zacząłem nagrywać. Ale za chwilę będzie się kończyło. Znaczy, nie wiem, czy runda się kończy, czy coś. Nie wiem w ogóle, kiedy to się kończą te rundy. Nie wiem, gdzie on biegnie, ale biegnę za nim po prostu. Auć, on dostał, czyli ja też zaraz mogę dostać skądś. To jest nasze. Tu mam iść w tą stronę. Aha, czyli tam skąd przyszedłem chyba. Super. No, tak, dokładnie stamtąd. O, o, ja chcę postrzelać do tego helikoptera. Gdzie on jest? Poleciał gdzieś sobie. Co oni się tak tutaj strzelają? Nie widzę ich. O, on chyba gdzieś tutaj stoi, ten helikopter. O. Cyk, cyk. Z R P G. O, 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 o. Siema. Wow. Pff. Ale to beznadziejnie zrobiłem. To ja jestem tymi... A, ja jestem criminals. Myślę, że jestem policjantem. Dobra. To ostatnie odrodzenie i... No, nie da się tak. No. Dobra. Wow. Gdzie ja jestem i po co tutaj tak wysoko? To jest szyba? Stąd wyskoczyć. Siema. Auć, auć, auć. No cóż. Aha, to miało być ostatnie odrodzenie. Dobra, ale dużo nie zrobiłem. Te- teraz już ostatnie. I będę kończył. A to znowu to samo miejsce. To ja nie chcę być wcale. No ale cóż, wygląda na to, że nie ma innego. A to wezmę sobie snajpera i ściągnę, ściągnę kogoś ze snajperki. U, co to? Jakieś, jakieś coś. No, proszę, idealnie. Udało się. A, policja wygrała. Dobra. Mm. No to... No tak. <laughs> Polaka widziałem. Możecie sobie cofnąć. Yy, no dobra, to w sumie... O, nigdy jeszcze tego nie widziałem.
Fajnie to wygląda. No dobra, e, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, napiszcie, jak wam się podoba. No, myślę, że może być fajna gra, ale póki co jakoś nie jest super. Dobra, mam nadzieję, że to poprawiam już w normalnej wersji grafikę i te wszystkie takie bajery. Dobra, no więc ja się z wami żegnam. No, to był Magmus dziewięć dziewięć. Cześć.